Cześć! Dzisiaj sobie otworzymy trzy boostery z serii Update Edition i dwa multipaki. No dobra, to zaczynamy. Dobra. Pierwszy booster. Tak, mamy dwa z Messim i jeden z El Shaarawym. To może sobie zaczniemy z El Shaarawym. Okej. Gervinho, Alex Tierta, Ushida, o, Star Player Sanchez, no nie, Marco Yepes i Victor Way, czy jakoś to tam. 5 bazówek i jeden star player. Teraz Messi. No dzisiaj, jak widzimy, znowu nam się nie powiodło z El Shaarawym, Jezus Gamez, Lucas, Bangara, Meksek, jakiś bramkarz Arsenal i Stephen El Shaarawy. I teraz następny booster. Dobrze, zaczynamy. Nie, Bojan Krkić, Forrest, Anderson, Jones, czy jakoś tam i Anelka. No, niezbyt te fajne trzy boostery, no. To chyba były nasze ostatnie boosterki. Nie. To były nasze ostatnie boosterki. Dobra, to teraz sobie zaczniemy od multipaka pierwszego. Dobrze, zaczynamy. Już idzie. Jakby co, to jest multipack numer 2 17, przepraszam. Dobrze. Gratisowe naklejki to są moje wszystkie powtórki. Jakby ktoś potrzebował takie naklejki. Nie, każde bo takie już mieliśmy. To proszę pisać na PW lub na mojego Skype'a. Mój Skype to agata.sowinska 1. I mamy 6. I mamy 6 boosterków. To może sobie zaczniemy od pierwszego. Tak. To jest Szymon Pawłowski, Paweł Nowak, Piotr Grzelczak i Kazimierczak. 5 bazówek w jednym boosterku. Teraz drugi.
Wisła, Pietruszka, Korzym i Dacha. Następny. Tego nie mamy. Jeszcze nie. Albeloa, Piotrowski, tego nie ma, nie? I to. Dobrze. Następny to już jest nasz czwarty. Znowu mega unboxing, co nie? No właśnie. Ricardo! Super. Alex Bruno i Piotr Celi. Następny. To już jest piąty. Arkadiusz Milik! Jest! Dobrze. Arkadiusz Milik. I ostatni booster w tym multipaku. To otwieramy. Nic na razie nie złotego. Pamiętacie ten mega unboxing, gdzie był Bravo Sport i ten? Tam był lepszy. Nie ma mnie. Patrz. Jest! No powtórka. No i ten nie powtórka, i to nie powtórka. Jak myślisz, Leon? Dobry taki ten? Czy taki? To jest drugi. No moim zdaniem ten udany nawet ten. Nie? No właśnie. Takie fajne, no. Leon już otwiera. To jest też multipack numeru. Taka nakładka. Takich tak. To jest nie powtórka, to nie mam, to nie powtórka i chyba ten nie powtórka, a tych to to. Dobrze. Zaczynamy. Pierwszy booster. Ty mi dajesz się przysunąć. Dobrze. Zaczynamy. Fajnie. I fajnie. Ale czarno, nie? Ale czarno, ja nie mogę. Fajnie.
Nie mam, nie. Następny, to jest trzeci. Dobrze. Fajnie. I Zagłębia Lublin. Czwarty bosterek. Fajnie. I ostatni boster otworzony już. Więc no. Piątek fajnie i Piast, no to już troszkę. Tyle naklejek bazowych. Tyle naklejek bazowych, tyle naklejek specjalnych, w tym jedna złota. W kartach Champions League z trzech boosterach, no to widzimy, tu jest trochę bazówek na wymianę. I jeden star player też na wymianę. Myślałam, że coś zdobędę dobrego. A, i jeszcze te dwa gratisy, nie? I ten herb. Dobrze, no to to by było na tyle. Zapraszam do następnego oglądania. Może w następnym oglądaniu sobie zrobimy transfer. No i tutaj na tym będziemy sobie nagrywać. O, tak, fajnie. Okej, dobra, tak sobie będziemy nagrywać. Dobra, no to pa, narka.